Czym różni się kastracja od sterylizacji? A więc kastracja u suczek jest usunięciem jajników i macicy, natomiast u piesków usunięciem jąder i najądrzy. I to powoduje, że psy są pozbawione produkcji hormonów płciowych, przez co zahamowany zostaje popęd płciowy. Natomiast sterylizacja jest to zabieg polegający jedynie na podwiązaniu lub przecięciu jajowodów u samic lub nasiejo-, nasino-, nasieniowodów u samców. Oczywiście bez ich usunięcia. Ludzie często też mylą, że kastracja jest tylko dla psów, a sterylizacja jest tylko dla suczek. I ja osobiście planuję moją Lusię wykastrować, czyli wszystko usunąć, ponieważ będzie to bezpieczniejsze, ponieważ zapobiegnie to różnym nowotworom narządów płciowych, ropomaciczom i różnym innym chorobom, które z narządami płciowymi u suczek się wiążą. Ja nie planuję tworzyć z Lusią hodowli, mimo że ona jest z hodowli legalnej Z K W P, my hodowli robić nie będziemy, dlatego dla jej zdrowia i bezpieczeństwa Lusia będzie na pewno wykastrowana. A kastrację takich piesków jak Lusia, czyli dużych molosów, planuje się na około drugi rok życia, wtedy kiedy zahamowany jest już proces wzrostu, ponieważ hormony, które są też potrzebne, które wydzielają narządy płciowe, wpływają na prawidłowy rozwój stawu, dlatego czekamy jeszcze parę miesięcy i Lusia będzie wykastrowana.